Dęta Ochotniczej Straży Pożarnej Liw, gmina Liw, powiat Węgrów, pod batutą Piotra Szczepanika. Wielkie brawa. Prezes Ochotniczej Straży Pożarnej Krzysztof Domański, prezes powiatowy Ryszard Gajewski. Prezesi, druhowie prezesi są obecni z nami, także już wiemy, że są znakomitymi mecenasami wspierającymi naszą tutaj orkiestrę, która za chwilę będzie prezentować swój program. I w programie pierwszy utwór Marsz Wiwat.
Wielkie brawa. Orkiestra OSP Liw pod batutą Piotra Szczepanika. Proszę Państwa, dobrym zwyczajem opis, króciutki opis osiągnięć orkiestry. Udział w przeglądach, festiwalach, konkursach z ostatnich 3 lat. Własne nagrania, udział w uroczystościach, imprezach zagranicznych itp. Wyjeżdżacie za granicę już? Jeszcze nie, ale się szykują i na pewno po dzisiejszym konkursie, proszę Państwa, to jakoś zrealizują. Orkiestra, proszę Państwa, bierze udział w Mazowieckim Festiwalu Orkiestr Dętych w Otwocku, gdzie orkiestra wykonała utwory wspólnie z gwiazdą festiwalu Haliną Kunicką. Uczestniczyła podczas Święta Bożego Ciała w Wyższym Sanktuarium Duchownym Księży Pallotynów w Ołtarzewie w 2011. Udział w uroczystości Święta Bożego Ciała w katedrze pod wezwaniem Świętego Floriana w Warszawie, a miało to miejsce w roku ubiegłym. Uczestniczy podczas obchodów Dni Hiszpańskich na Solcu w Warszawie. Występowała w Łazienkach Królewskich również w Warszawie. Brała udział podczas obchodów wybuchu Powstania Warszawskiego na Placu Zamkowym w Warszawie, proszę Państwa, w ubiegłym roku piękny koncert bohaterom Powstania Warszawskiego Strażacy. I tutaj wielkie gratulacje i w tym miejscu chciałem publicznie podziękować kapelmistrzowi, dyrygentowi Piotrowi za udział i orkiestrze, bo był to środek lata, a orkiestra nie odmówiła, zaszczyciła i wzięła udział w przepięknym koncercie poświęconym bohaterom Powstania Warszawskiego Strażacy, godzina W, 1 sierpnia. Krótka informacja historyczna. Prekursorem i założycielem orkiestry dętej w Liwie był pan Ryszard Piszczyk. To on z pomocą ówczesnego księdza proboszcza, księdza Eugeniusza Syczewskiego, podjął się stworzenia czegoś tak wartościowego, czegoś, co wpłynie na upowszechnianie kultury muzycznej w naszym regionie, piszą muzycy. Tak też powstała parafialna orkiestra dęta w Liwie, która z biegiem lat przekształciła się w istniejącą do dziś orkiestrę strażacką. Po śmierci pana Piszczyka orkiestra przeżyła kilkuletnie załamanie, po którym w 2007 roku Z inicjatywy pana Alfreda Rowickiego, byłego prezesa OSP, w Liwie na nowo odrodziła się. Obecnie jej kapelmistrzem jest obecny tutaj Piotr Szczepanik, absolwent Akademii Muzycznej imienia Fryderyka Chopina w Warszawie. Zapoczątkował on bardzo dynamiczny rozwój orkiestry oparty na bogatym i ambitnym repertuarze, w którego skład wchodzą utwory patriotyczne, religijne, ludowe i koncertowe. Przed Państwem, proszę Państwa, po raz kolejny orkiestra OSP Liw w drugim utworze. W Zielonym Gaju, Gaiku. A dodam, że jest to utwór w opracowaniu obecnego z nami pana Franciszka Suwały. Tak?
W zielonym gaju, gaiku. Proszę Państwa, André Previna, zapytany kiedyś o różnicę między muzyką popularną a klasyczną, odparł, że nie ma czegoś takiego jak muzyka poważna czy popularna. Jest tylko muzyka dobra i zła. Istnieje wiele wspaniałych utworów klasycznych, ale są i takie, które nie są warte papieru, na jakim zostały napisane. I na odwrót. Mnóstwo popularnych piosenek szybko odchodzi w zapomnienie, ale jest też wiele współcześnie skomponowanych melodii, z których mógłby być dumny sam Mozart. Wiadomo, że estetyczne kryteria oceny także utworu muzycznego zależą w pewnym stopniu od mody i danej kultury. Każda muzyka, nawet ta, której nie pojmujemy, wywiera wpływ na emocje. Słuchanie muzyki to doświadczenie, którego oprócz tego, że przynosi harmonię i spokój, posiada moc dawania otuchy i zadowolenia, wypływające z głębi ludzkiego ducha. Wielu ludzi czułoby się uboższymi bez muzyki. I teraz, proszę Państwa, trzeci, ostatni utwór w koncercie konkursowym orkiestry OSP Liw pod batutą Piotra Szczepanika.
Tak oto zakończyła prezentację swojego programu w kategorii koncert konkursowy Orkiestra Ochotniczej Straży Pożarnej w Liwie, powiat Węgrów, pod batutą Piotra Szczepanika. Wielkie brawa! Drodzy Państwo,